75 lat minęło jak jeden dzień. Szkoła podstawowa imienia Janiny Jóźwiak w Cieślach świętowała właśnie swój jubileusz. Z tej okazji zaprosiła absolwentów, byłych pracowników, ale i przyjaciół do wspólnie spędzonego czasu. Była okazja do podziękowań, wspomnień i dobrej zabawy. Jubileuszowe świętowanie rozpoczął polonez w wykonaniu dyrektora szkoły, przewodniczącej Rady Rodziców oraz uczniów. Swoje umiejętności artystyczne zaprezentowali uczniowie, a także działający przy szkole zespół Cieślanie. Historia placówki jest bardzo bogata, a szkoła na stałe wpisała się w krajobraz tej części gminy. Jest również głęboko w sercach wielu osób.
Mam tutaj tylu wychowanków i nauczycieli, którzy jeszcze tu z tą panią, ta pani ze mną pracowała. No i ja po liceum pedagogicznym, bo to wtedy tak kształcono nauczycieli. I w wieku 19 lat zostałam skierowana do Ciesiel i tak tu pracowałam. A kiedyś konkursów nie było, tylko normalnie jak się nie podpadło, że tak powiem, no to się było i do chwili przejścia na emeryturę byłam tutaj. Ta szkoła to jest, tak jak powiedziałam, że jest to taka mała ojczyzna, gdzie integrowała tu to społeczeństwo. Na każde uroczystości, spotkania. Chętnie to kiedyś były modne prace społeczne. To z jakąkolwiek pracą zwróciłam się do miejscowego tu społeczeństwa. To zawsze, zawsze przychodzili. No i tyle mieliśmy odznaczeń, wyróżnień i szkoła, tak jak powiedziałam ostatnie zdanie, że to jest perełka oświatowa. Był taki kiedyś konkurs z Wydziału Oświaty, ale to parę, parę lat temu wstecz, gdzie wizytowano szkoły, placówki i gminy. Gmina wtedy dostała ocenę niedostateczną, a nasza szkoła jako jedyna 4+.
Z tym miejscem wiąże się wiele wspomnień, opowiadają absolwenci.
Dała mi bardzo dużo wychowanie, obycie. Były to podstawy do mojego wychowania, a później kończyłem dalszą edukację.
Później z tą szkołą jestem związany przez to, że moja żona była tutaj nauczycielem, a później dyrektorem. Tu mój syn chodził do szkoły. Także pomagam, sponsoruję teraz. Także jest to, jak gdybym powiedział, że to jest moje dziecko. Takie czasy wspominam, no, jak to byłem chłopcem, jak każdy. No, różne sprzeczki, zabawy, granie powiedzmy od południa do ciemnej nocy na boisku, gdzie pani dyrektor Matuska powiedziała, idźcie do domu, bo my chcieliśmy pospać, bo to były domki nauczycielskie. Miłe to było. Teraz tego nie ma. Dzisiaj dzieci siedzą przy tych komputerach. A my żeśmy biegali za piłką i za przysłowiowym kołem od roweru.
Szkoła przez wszystkie lata zmieniała się, przystosowywała do potrzeb uczniów. Początki były trudne, ale pomagali mieszkańcy.
Wtedy, kiedy gmina przejmowała obowiązki nadzorcze jako organ prowadzący szkoły, musiała również objąć i finansowanie, jak i ten trud inwestycyjny. I tutaj było takie poletko doświadczalne naszej gminy, bowiem pierwsze ogrzewanie ekologiczne, pierwszy piec na olej opałowy właśnie był zainstalowany tutaj w szkole w Cieślach. Tutaj też pierwsza rozbudowa naszych szkół gminnych też nastąpiła. Szkoła wzbogaciła się nie tylko o dwie nowe sale lekcyjne, ale i również o salę gimnastyczną. Także jeżeli chodzi na tą placówkę, było takie to znaczące rozwiązanie, taki postęp dość istotny.
Od wielu lat patronem szkoły jest jej była uczennica Janina Jóźwiak, która przez wiele lat była rektorem SGH w Warszawie, stąd współpraca szkoły w Cieślach z warszawską uczelnią.
To też ogromnie ważne wydarzenie, dlatego że szkoła nosi imię naszej ukochanej pani rektor, profesor Janiny Jóźwiak, która bardzo mocno została w naszej pamięci jako właśnie cudowna rektorka, cudowna profesorka, cudowny człowiek, który wartości wyniesione właśnie ze szkoły w Cieślach także promowała na naszej uczelni w Szkole Głównej Handlowej, więc to, że możemy czuć związek tutaj właśnie z Cieślami, z całą społecznością szkoły, jest dla nas wszystkich ogromnie ważny. Ja studiowałam w SGH wtedy, kiedy profesor Jóźwiak była rektorką. Uczyła mnie statystyki i naprawdę pozostała bardzo mocno w naszej pamięci. Jesteśmy dumni, że szkoła w Cieślach przyjęła jej imię.
To wyjątkowy czas pokazuje, jak to wydarzenie jest ważne dla całej społeczności, zaznacza dyrektor Płockiej Delegatury Kuratorium Oświaty.
Atmosfera panująca wśród Rady Pedagogicznej, wśród dzieci, ale też absolwentów i wszystkich gości, którzy są, a jest tu wielu absolwentów, jest po prostu taka niezapomniana, a jednocześnie szczególna, bo widać, że tej społeczności lokalnej bardzo na tej placówce zależy i ją wspiera, tak, ta cała społeczność. Także to wyjątkowe, a my z punktu widzenia jako Kuratorium Oświaty, a jestem przedstawicielem delegatury, jesteśmy organem nadzoru pedagogicznego, czyli wspomagamy i kontrolujemy pracę szkoły, ale przede wszystkim widzimy w niej wielką taką pracę, która daje już efekty i w przyszłości dla społeczeństwa są dalej, kolejne.
Cieszę się, że mogłem dziś tu być, podkreśla burmistrz miasta i gminy Bodzanów.
Dla społeczności lokalnej no jest to ważna chwila i dla nas również. W ogóle placówka w Cieślach, jedna z naszych trzech szkół, to bardzo ważne miejsce na mapie oświatowej i kulturalnej naszej gminy. Dosyć mała, ale to nie znaczy, że nie robi wielkich rzeczy. Ja akurat nie jestem absolwentem tej szkoły, ale miałem okazję być wójtem miasta i wtedy gminy Bodzanów w latach 2002-2010 i w tamtym czasie no, organizowaliśmy wiele różnych imprez. Był to czas wejścia do Unii Europejskiej, też wiele pozyskanych środków i tak dalej, i tak dalej. Więc no, ja myślę, że oczywiście jesteśmy w stanie to kontynuować, tylko to, co powiedziałem, krok wcześniej, nie byłoby szybciej, gdyby te środki były inaczej dzielone.
Jubileuszowe spotkanie było okazją do podziękowań dla przyjaciół szkoły za wsparcie i współpracę. Placówkę marszałek Mazowsza z okazji jubileuszu odznaczył medalem Pro Mazowia. To dla nas ważne chwile, podkreśla dyrektor szkoły.
Czymś bardzo ważnym, czymś, czym możemy podziękować tym wszystkim, którzy przez lata w tej szkole się uczyli, pracowali, tworzyli tą szkołę i społeczności lokalnej, która właśnie tworzyła szkołę i wielu pokoleniom, które też miały duży, duży wkład w to, że szkoła się rozwija, że nadal istniejemy i następny jubileusz robimy na stulecie na pewno. To wsparcie to jest coś, co daje takiego paliwa do pracy, bo jakikolwiek pomysł się pojawia, jakakolwiek inicjatywa, to nawet czasami nie musimy nic mówić i już to wsparcie jest, tak? Czy coś pomóc, czy finansowo, czy pracą, że tak powiem, fizyczną i rodzice, i przedsiębiorcy tutaj z okolicy, którzy też są absolwentami albo rodzinami, więc naprawdę to jest coś super. Jesteśmy jakby zaszczyceni tą nagrodą od marszałka. Dziękujemy i jest to tak, jest to kolejny taki bardzo ważny impuls i takie potwierdzenie tego, że no tutaj wszyscy robią super fajną robotę i że idziemy do przodu, rozwijamy się, że dzieciaki mogą po prostu w fajnym klimacie, takim pozytywnym się rozwijać.
W organizację jubileuszu zaangażowało się wiele osób: mieszkańcy, rodzice, koło gospodyń wiejskich, strażacy z OSP. Wszyscy zadbali o wyjątkowo rodzinną, przyjazną atmosferę.